Dobry, można.
Dzień dobry.
Pani nie, nie przychodzi pani na sesję, też pani tam zawsze wpisana jako gość, a pani nie przychodzi tam.
A, nie mam czasu.
No to czemu pani wpisują to?
A nie wiem, ja im nie każę.
A, nie każę.
Nie, sami se.
Już się pani, już się pani nie miesza do wszystkiego.
Sami się.
Jakoś pani sama musi się męczyć.
Tak, co mam zrobić?
No ale była pani posłanką czy posłem, <laughs> jak to teraz mówią.
A, to dawno.
Ja raz mówią tak, raz tak, jak poprawnie jest pani.
A, nie wiem, nie zastanawiam się, bo to już byłam.
Nie wie pani, no, no ale pani była nauczycielką, to trochę pani wie na ten temat. No. Nie, nie z tej dziedziny, ale nauczy.
I tak dobrze, i tak dobrze.
No jak, no jak jest poprawna, jest odpowiedź żeńska i męska jest rozróżniona, to powinno się mówić poprawnie, nie? A nie tak, a nie tak, żeby mówić jedni sami.
No,
Tak mówią, no, no prawidłowa posłanka, a inni, a inni mówią, że pani poseł.
to posłanka.
To takie też y, ludzie, którzy nie, no, no też, no, no to jeszcze, to jeszcze to jakoś daje się.
A, też mówią pani profesor, pani sędzia.
No to to jeszcze tak, jeszcze może ujdzie, ale, ale, ale jak są poprawne, no i się pani już nie, nie miesza do żadnych tych, ale panią, no ale to co panią piszą, bo pani jest w związku, na, przewodniczącą, dlatego, no ale nie przychodzi już pani, dawno nie była.
Nie mieszam. Tak, tak. A już nie.
A teraz jest już winda, mogła pani windą na pojechać.
No podobno.
No już na poprzedniej, już na, jeszcze w tamtej kadencji była już czynna, ale otwar, otwarcie było uroczyste dopiero, znaczy poświęcenie w październiku, bo taki był termin.
Podobno. No. Zobaczymy, jak teraz będziemy mieć jakiego burmistrza.
No, no to jeszcze się okaże, jak zagłosują <laughs> mieszkańcy.
No właśnie.
No to dobrze. No ale widzę pani sobie, czasami pani samochodem jedzie z opiekę, pani ma taką samochodową, zamawia pani sobie samochód, osobę z samochodem.
Mam taką, mam. Tak. Nie, samochód mam swój. Tylko mi taka jedna pani wozi.
Taka pani, pani jest kierowcą i no, no, no bo pani by trudno samej <laughs> uczyć się.
Wozi mnie. A. Ja mam prawo jazdy, ale
No, ale to nie jeżdżone, to, to się wyszło z sprawy.
nie jeżdżone, to już wszystko zapomniałam.
To by się na nowo trzeba uczyć, a w takim wieku to jest trudno. No to tak. No ale jakoś sobie pani do miasta jeszcze da radę dojść.
No Pan Bóg łaskaw, że jeszcze samodzielnie lezę.
No. No to dobrze. Bo tak to wiem, to pani była tym posłanką trzy lata wtedy. I ostatnie spotkanie jeszcze tam pani robiła. W bibliotece, co byłem wtedy.
A pan pamięta, ja już nie pamiętam.
No, no, no ale wiem, że była pani. No to przecież wie pani, że na spotkania miała pani. Tutaj ostatnie takie już pożegnalne, czy jak to tam było, że trzy lata.
A, wszystko jedno.
No ale było i minęło wszystko do historii.
Panie, tyle lat, że już se wszystko zapomniałam.
No tyle rzeczy się... No to da. No ale jak to było dwustulecie w tamtym roku, to pani była tam zaproszona i była pani.
A no pewnie, przecież ja tam uczyłam tyle lat.
No wiem, ale była pani tam.
Gdzie?
Wtedy jak były te uroczystości, to
No pewnie.
trudno byłoby nie być, jakby się już obłożnio.
Przecież ja tam uczyłam, ja tam chodziłam do szkoły.
No wiem, no. Tak, tak. No to wszystko, całe, to całe życie pani w Bochni mieszka.
To nie tylko jako nauczyciel, ale
Czy nie, nie całkiem?
prawie.
Prawie, no. Większość życia. No to dobra.
No to dobrze, że pani można było dokument. Jak nie chce pani już, ale jest pani tam, widnieje. I w Wikipedii pani jako osoba publiczna jest pani też. Wie pani czy nie?
Nie każę im pisać.
No ale dali, no ale widocznie ktoś panią dał. Jest tam pani.
O, oni, proszę pana, raz napisali i mają te same listy i powielają je.
No. No. No tak to jest. No ja też nie jestem całe życie w Bochni, ale większość życia mieszkam w Bochni. No i tak jest na razie. No to dobrze, to na razie trzeba iść dalej. No. Bo chodziłem jeszcze do pani męża, jak był lekarzem w przychodni kolejowej.
A, a proszę mi nawet nie wspominać tego, bo to jest dla mnie jak nóż w sercu.
No. A, to, to już lat tyle minęło, to, to ciągle, ciągle się nie, nie chcę przypo...
Stale żywe.
Stale coś przypomina się.
Stale żywe.
No, no co zrobić? No, takie życie. <laughs> Nikt do setki nie jest w stanie. Mało kto żyje, nie? Tak to jest, no to trudno. Ktoś idzie, ktoś nie. Jakoś trzeba to miasto żyć w tym mieście.
Tak. Do widzenia panu.
No to do widzenia, dziękuję.